Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o jaguarze, tym majestatycznym zwierzęciu, które często mylone jest z czarna pantera. Wszyscy znamy ten obraz, potężny, czarny kot o błyszczacym futrze, który skrada się przez dżunglę. Ale czy wiecie, że to nie jest prawdziwa czarna pantera? Czarna pantera to tak naprawdę określenie na każdego kota o czarnym futrze, w tym jaguara. Jaguary to jedne z największych kotów w Ameryce Południowej. Są silne, zwinne i mają niesamowite zdolności łowieckie. Ich futro jest zazwyczaj żółto-brązowe z czarnymi plamami, ale zdarzają się też jaguary o czarnym umaszczeniu. Jaguary są samotnikami i preferują życie w lasach deszczowych, gdzie mają dostęp do obfitej ilości pożywienia. Ich dieta składa się głównie z jeleni, tapirów, a nawet kajmanów. Jaguary są zagrożone wyginięciem z powodu utraty siedlisk i klusownictwa. Jest to smutna rzeczywistość, ale możemy pomóc w ochronie tych wspaniałych zwierząt poprzez wspieranie organizacji zajmujących się ochroną przyrody. Teraz, gdy już wiemy więcej o jaguarach, możemy docenić ich piękno i znaczenie dla ekosystemu. Pamiętajcie, że każdy z nas może zrobić C O S, aby pomóc w ochronie tych wspaniałych stworzeń. Czy wiesz, że jaguar to czarna pantera? To popularne przekonanie, ale w rzeczywistości jest błędne. Jaguar i czarna pantera to dwa różne zwierzęta. Czarna pantera to po prostu nazwa dla każdego czarnego kota drapieżnego, w tym jaguara. Jaguar, Panthera onca, to duży kot drapieżny występujący w Ameryce Południowej i Środkowej. Jest to trzeci co do wielkości kot na świecie, po tygrysach i lwach. Samce jaguara mogą osiągnąć wagę do dwuset kilogramów, a samice do stu pięćdziesięciu kilogramów. Jaguary mają charakterystyczne czarne plamy na żółtym lub brązowym futrze. Plamy te są unikatowe dla każdego osobnika, podobnie jak odciski palców u ludzi. Jaguary są doskonałymi pływakami i często polują na ryby w wodzie. Ich dieta składa się głównie z jeleni, tapirów, kapibarów i innych dużych ssaków. Jaguary są zwierzętami samotnymi i zazwyczaj spotykają się tylko w celu rozmnażania. Samica jaguara rodzi od jednego do czterech młodych w ukrytej norze. Młode jaguary pozostają z matka przez około dwadzieścia miesięcy, ucząc się od niej umiejętności polowania i przetrwania. Jaguary są zagrożone wyginięciem ze względu na utratę siedlisk, klusownictwo i konflikty z ludźmi. Wiele organizacji pracuje nad ochroną jaguara i jego siedlisk, aby zapewnić przetrwanie tego majestatycznego zwierzęcia.